Czego obawiamy się po ukąszeniu przez kleszcza?
Zarówno w Polsce, jak i na świecie choroby przenoszone przez kleszcze są dość poważnym i z roku na rok narastającym problemem. W Polsce najczęstszymi chorobami, które są przenoszone przez kleszcze, to oczywiście borelioza i kleszczowe zapalenie mózgu. Borelioza to choroba, która rozwija się w naszym organizmie w pierwszym okresie, w pierwszej fazie w sposób bezobjawowy, czyli tak naprawdę nie wiemy, że jesteśmy zakażeni. Po jakimś czasie mogą się pojawiać objawy grypopodobne, na przykład bóle mięśni, bóle głowy, gorączka, zawroty głowy, senność. Ukąszeniu przez kleszcza w miejscu ukąszenia może pojawić się również okrągły lub owalny rumień, czyli zaczerwienienie skóry, które jest niebolesne i z biegiem czasu to zaczerwienienie znika aż do całkowitego wyblaknięcia. Jeśli któreś z tych objawów zauważymy u siebie, skojarzymy to z faktem ukąszenia przez kleszcza w ostatnim czasie, należy oczywiście niezwłocznie skontaktować się z lekarzem, który już zadecyduje o tym, który już zadecyduje o dalszym ewentualnym leczeniu.
Czy zawsze kończy się tak groźnie?
Nie, oczywiście nie każde ukąszenie kończy się groźnie. Niewielki procent ukąszeń powoduje rozwinięcie się choroby. Oczywiście nie należy panikować po każdym ukąszeniu, że coś złego nam grozi. Jednak oczywiście należy zwracać baczną uwagę na to, czy pojawiają się jakieś objawy niepokojące, właśnie takie jak przed chwileczką powiedziałem, czyli objawy grypopodobne, łącznie z zaczerwienieniem skóry w miejscu ukąszenia przez kleszcza.
Najczęściej mówi się o boreliozie, ale spotkanie z kleszczem niesie także inne niebezpieczeństwo.
Kolejną chorobą, która może się rozwinąć po ukąszeniu przez kleszcza, jest kleszczowe zapalenie mózgu. Ta choroba może przebiegać zupełnie bezobjawowo, może przebiegać w sposób łagodny lub ciężki, prowadząc niejednokrotnie do kalectwa, czy nawet w skrajnych sytuacjach do śmierci. W początkowej fazie pojawiają się objawy grypopodobne, takie jak bóle głowy, zawroty głowy, gorączka, bóle mięśni, ogólne złe samopoczucie. Po czym te objawy ustępują i po kilku dniach przerwy pojawiają się na nowo. Do tych objawów mogą dołączyć objawy wskazujące na zapalenie opon mózgowych, czyli do tego może dochodzić na przykład sztywność karku, zaburzenia widzenia.
Dlaczego ważna jest szybka reakcja?
Jeśli oczywiście zauważymy jakiekolwiek objawy wskazujące na to, że mogło dojść do rozwoju choroby, jeśli czujemy się gorzej kilka, kilkanaście tygodni od ukąszenia kleszcza, należy oczywiście ten fakt skonsultować z lekarzem. Należy się wybrać do lekarza, aby upewnić się, że te objawy nie są związane z tą chorobą. Oczywiście w porę zauważona choroba jest do wyleczenia jak najbardziej.
Jak zadbać o profilaktykę?
Dobrym i skutecznym sposobem ochrony przed kleszczowym zapaleniem mózgu są oczywiście szczepienia, które można stosować. Należy oczywiście wybrać odpowiednią porę roku, najlepiej żeby to była zima bądź wczesna jesień, zanim jeszcze dojdzie do wzrostu aktywności kleszczy.